Okej, welcome guys, jestem Ven, witam w kolejnym odcinku, już przed ostatnim odcinku Minecraft Versus, dzisiaj ze mną dzisiaj Stanley.
Siema!
W końcu się doczekałeś.
Tak, dokładnie. W końcu jestem i się bardzo cieszę. Siemanko, witam wszystkich.
Tak, ile ty do mnie pisałeś, ile gadałeś, żeby być tutaj.
Tak, no bo ja chciałem zawsze tego, lubię się bić w Minecraft.
Tak, tak, jeżeli teraz przypomnę wam szybko zasady serii, walczymy w czterech konkurencjach. The Bridge, PvP 1.8, PvP 1.16 oraz Build Battle. Na jaką konkurencję jesteś dobrze nastawioną?
PvP 1.8 i 1.16.
A The Bridge i Build Battle?
No najgorzej Build Battle, znaczy to przegram, ale najbardziej jestem na 1.8 UHC nastawiony.
No to zobaczymy, no to widzowie, myślę, że taki, nie wiem, z dobry jakiś łapek w górę i jaki komentarz do serduszkowania.
Niech wygra najlepszy.
Niech wygra najlepszy, to Stanley wam przypnie serduszko.
Tak, dokładnie.
No to co, lecimy?
Lecimy.
Lecimy, dobra.
Dobra.
Okej. O! Dobra!
Dobra, <laughs> jest jeden punkt.
To była nierozgrzewka, to nierozgrzany jestem.
No, no tam, no chillko, na chillku. Ja tylko jednego tego, ja bridge nie, właśnie ten, nie grałem.
Jakby... <laughs> Speed bridging!
<laughs> Myślałem, że się uda. Ta.
Dobra.
Dobra, git. Na razie git idzie, na razie git.
Dobra. Ile ty CPS-ów wyklikujesz?
14.
O Boże, ja 6 najwyżej na tej myszce. Oj, dobra, dobra, już.
Dobra.
Ah. Dobra. Czemu za...
Na Build Battle ze mną na 400% wygrasz.
Tak mówisz?
Jestem pewien. Bo totalnie nie umiem budować. Fuck, łuk mi nie działa.
Dobra. Czy ty przeżyłeś?
Ta. Tak. Chciałem wrócić, ale za dużo czasu by to zajmowało. O fuck, co jest?
<laughs> No co jest?
Co jest? <laughs> Jaki desant, co jest?
<laughs> Desant taktyczny.
<laughs> Co się stało?
Ja cię w ogóle trafić nie mogłem.
<laughs> Jaki ja miałem laga mózgu, się pojawił nagle na mnie.
Dobra.
<laughs> Taki what the fuck?
<laughs>
Nie.
Dobra.
Myślałem, że to skacze.
Papa.
Nope.
<laughs> No nie.
Dobra.
<laughs> Myślałem, że zrobić trickshota jakiegoś jeszcze.
Nie! <laughs> Chciałbyś.
<laughs>
Czy ile jest? No, ty już masz 3 gole, no.
Jest 3-0, no.
Czemu?
Ile masz killi?
6.
Dobra, mam 10. Dobra, sklaczowałem się. Woo!
Nie! Czemu te bridge...
No, bridge też są fajne, bridge też są fajne.
Te bridge są fajne.
Ostatnio se nauczyłem się klaczować, bo miałem z tym problemy. O fuck, co jest?
Nie, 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 Stanley! Nie! Nie, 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 nie!
Jest. Przez chwilę się zląkłem.
<laughs>
Co to ma być?
No. <laughs>
<laughs> Śmieszny knockback.
Oj.
Dobra. No i chyba koniec.
Dobra. Ile ty masz killi?
14.
14, 19 punktów. No to lecimy na PvP 1.8.
Koks.
No i lecimy z kolejną konkurencją PvP 1.8. Wcale tego przed chwilką nie nagrywaliśmy.
Dobra, damy radę, damy radę.
Oj.
Dobra. Do ilu gramy?
Dobra.
Tutaj?
5 rund.
Dobra, dobra.
No to jest masz 1-0.
Teraz rematch się pojawi zaraz chyba.
Rematch, no. Rematch. Dobra, nie, ja tu po odcinku z Dropsem się trochę muszę ogarnąć, bo to dwa odcinki do końca pierwszego sezonu zostały.
No. O Jezu.
Kurde!
Ostatni hit, zdążyłem ci ten hit ostatni zadać.
Myślałem, że się... To już jeszcze ci zdążę ten kit.
Jeżeli bym ci tego nie zadał, to się zabił, no no. Ale git, git.
No, ale tak było blisko, ale było blisko.
No, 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 było bliziutko fest.
Nagraj ponownie, dobra, lecimy. Dobra, tak mi od strefy mi założyłeś, że...
No.
Głupia myszka z 6 CPS-ami.
No <laughs> ja mam tego, Bloody, to jest dobre strasznie do Minecrafta.
Ja mam SPC Leaksa, więc...
No to ja polecam Bloody.
No to widzowie mogą się ten posłuchać i wziąć jakąś.
Tak, tak, dokładnie.
O, W tapujesz czy nie?
Tapuję W.
To działa w ten sposób, że jakby zalicza ci sprinta, ale jednocześnie zalicza ci nie sprinta, przez co dostajesz mniejszego knoka, jakbyś nie sprintował, ale nokujesz gościa, jakbyś sprintował.
O.
I łatwiej wtedy strefę założyć.
Dobra, to będzie ostatnia runda.
No, no, no.
Dobra, ostatnia runda. A, 4-0.
<laughs> 4-0, 5-0 na bliżach, no nie najlepiej. O fuck, co jest?
No, było blisko.
<laughs> No, było.
Dobra, no to 1-16.
Teraz 1.16, tak? Dobra, dobra, lecimy. No to lecimy.
No to lecimy trzecią konkurencję, bo jeszcze tutaj najgorzej mi pójdzie.
Dobra, dobra. O fuck.
Nie, no ale że... Nie, to znaczy to jest totalne pośmiewisko dla mnie.
Nie, <laughs> nie, nie wiem, co się tu wydarzyło teraz.
<laughs> Co jest?
Ja tak sobie pyk, pyk.
Pyk! I prowadzącego nie ma.
Teraz lepiej zostawić serduszko, zobacz serduszko.
2-0, jest ostatnia runda, Boże.
Ja będę miał tu pośmiewisko, jak zobaczysz moją pracę.
<laughs>
Ja totalnie nie umiem budować.
No to zobaczymy.
Dobra, GG.
Dobra. No to dobra, to zdejmuj zbroję, chodź na środek, nie bij mnie tak jak każdy.
<laughs> Dobra, dobra. Ale że...
Bo wiem, że każdy mnie lubi uderzyć na środku.
Dobra, to ja siekierkę tylko wyłączę, wezmę.
<laughs> Dobra, zaraz build battle. Jak się czujesz przed tą konkurencją?
Bardzo źle, bardzo źle boję się Build Battle Fest.
Dobra. I takie jeszcze jedno pytanie, czy jesteś synem Technoblade'a?
Tak, Technoblade to mój idol. Jestem ten, to mój sensei życiowy.
No to wiemy, czemu tak jest dobrze się bijesz.
Tak, dokładnie.
No to widzimy się na build battle. Dobra, a więc tak, i lecimy. Dom, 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 dom. O, domek będzie idealny. Idę na hasło dla Stanleya, Boże. Czemu Stanley dzisiaj farci?
No, widzę, generalnie jest problem taki, że nie mam pojęcia w sumie co. Ja se wezmę... Dobra, house to dobry pomysł. Zbuduję domek z Minecraft zwykły. To jest dobry pomysł, ale piękny plan, piękny plan.
Które masz miejsce?
Piąte.
Czyli masz 2 punkty.
Jej. A ty, które masz?
Czwarte.
O! To nie tak źle.
Dobra, no to widzimy się na podsumowaniu. No to co, Stanley? W miarę ci, dobrze ci poszło.
Koks.
No.
Tak, dobrze mi poszło. Mogłem zostać na tych bridge'ach i nabiec kille jeszcze.
No.
Żeby mieć więcej punktów, ale no cóż, tak, mam drugie miejsce.
Może masz drugie miejsce z takim znaczkiem, bo Stanley ma tyle punktów i tradycji, żeby się stało zadość. Kto następny?
Nominować. Otóż ja wiem, że ta osoba raczej by nie chciała, ale, znaczy chciałaby, ale nie chcę, żeby została nominowana. Więc tak.
Vivi, zapraszam na kolejny odcinek z Versusów.
No to Vivi będzie w przedostatnim odcinku pierwszego sezonu The Bridge'ów. Znaczy, Versusów.
Tak, Versusów, dobra.
Versusów. A jaki komentarz do serduszkowania?
Mamo, dasz sobie radę. Nie wierzę w tej cudy.
Mamo, dasz sobie radę, co?
<laughs> Tak, to moja mama. Vivi to moja mamusia.
Okej, dobra, to mamo, dasz radę. Ja byłem Ven, był ze mną Stanley.
Tak, byłem.
No to na razie i pa!
Pa, pa.